Dariusz Baranowski, były znakomity kolarz, a obecnie komentator Eurosportu, był gościem honorowym czwartej edycji Karpackiego Wyścigu Kurierów dla Amatorów, który rozegrany został w minioną sobotę. Kolarze ścigali się na terenach gmin Baranów Sandomierski i Padew Narodowa.
Jest możliwość raz na jakiś czas wystartować w wyścigu, przypomnieć sobie te stare czasy, gdy w peletonie się startowało. Także dobrze, dobrze, na pewno dobrze, wyścigów dla amatorów jest coraz więcej. Młodzież tutaj nawet startująca, która też może startować, ludzie gdzieś widzą z boku takie wyścigi i dzięki takim wyścigom też myślę, że mogą się młodzi kolarze pojawić, bo widzą, zobaczą rowery, że to jest fajne i spróbują sami jeździć na rowerach. Wczoraj przyjechałem tutaj z żoną, jesteśmy w zamku właśnie w Baranowie Sandomierskim. Piękny zamek, piękne tereny, bardzo ładnie. Wczoraj przejechałem trasę. Trasa jest płaska, oczywiście będzie wyścig szybki, ale dobre asfalty, ładna droga, także pogoda też dopisała, myślę, że będzie bardzo fajnie.
Obok Baranowskiego na starcie stanęło 131 kolarzy. Start honorowy odbył się przed zamkiem w Baranowie Sandomierskim. Ostre ściganie rozpoczęło się zaś w okolicach rynku. Kolarze mieli do pokonania cztery pętle, przy czym jedna pętla wyścigu licząca 25 km rozpoczynała się w Baranowie Sandomierskim, kolejno biegła w kierunku Dymitrowa Dużego, Domacyn, Wojkowa, następnie przez Padew Narodową, Kłębów, Zaduszniki, Przykop, Domacyny, Dymitrów Mały z metą na Baranowskim Rynku. Identyczną trasę, lecz o 25 km krótszą, kolarze pokonywali podczas ubiegłorocznej edycji wyścigu.
W tamtym roku nam się spodobało, więc obiecaliśmy sobie współpracę z wójtem Padwi, z burmistrzem Baranowa i jesteśmy. Doskonała atmosfera, świetne zabezpieczenie, współpraca z OSP, z policją tarnobrzeską, mielecką. W tamtym roku pod tym względem był to wyścig idealny, więc chcemy to powtarzać. A jeszcze tutaj jest zrobiony nowy asfalt, więc <laughs> cudownie. Plus piękny zamek, bo staramy się to zawsze zauważyć na wyścigach, takie piękne miejsca, ponadwyjątkowe. Stąd start honorowy na zamku, a potem 4 rundy. No i premia specjalna w Zadusznikach w 200. rocznicę urodzin Ignacego Łukasiewicza. No, honorujemy to tak jak w tamtym roku, czyli po kolarsku, czterema premiami, czterema lotnymi finiszami pamięci Łukasiewicza dla wybitnych sprinterów.
Karpacki Wyścig Kurierów to wieloetapowy wyścig dla kolarzy do 23 roku życia. Rozgrywany jest od 1975 roku na terenie Polski, Słowacji i na Węgrzech.
Przesłanie od 75 roku z wyścigu kurierów jest upamiętnienie w sposób nowoczesny, młodzieżowy, w sposób sportowy pamięci dokonań kurierów Polskiego Państwa Podziemnego. W tym roku udało się to znamienicie, jeżeli chodzi o wersję zasadniczą wyścigu dla zawodników U23, czyli wystartowaliśmy z Budapesztu, bo tam była baza kurierska, stamtąd kurierzy Wyruszali do Polski i tam też często osiągali kres swoich misji.
Wyścig karpackim kurierów, startują młodzi kolarze, a później walczą w peletonie zawodowym i bardzo dobrze właśnie, że też jest wyścig dla amatorów, dla kolarzy, którzy się kiedyś ścigali, ale już przestali, mogą jeszcze też brać udział w rywalizacji, także bardzo dobrze jest taki wyścig. Rok temu miałem przyjechać, ostatecznie się nie udało, troszkę się plany skomplikowały z komentowaniem Vuelty. W tym roku zwolniłem się <laughs> z etapów i jestem tutaj.
Podobnie jak w ubiegłym roku w amatorskim wydaniu karpackiego wyścigu kurierów wśród mężczyzn triumfował tarnowianin Dawid Nytko, wśród pań zaś, które pokonywały dystans o połowę krótszy, najszybszą była Sonia Cięciel z Głuchołazów.